Pokażę Wam, jak wymienić światła mijania w Oplu Corsie, które znajduje się w tym miejscu. Pierwszą czynnością będzie zdjęcie tego plastikowego elementu. Tu naciskamy. Wąsko tu jest dosyć. No i w tej chwili mamy dostęp do naszej żarówki. Wyciągamy wtyczkę, a następnie ściągamy na bok zabezpieczenie. To zabezpieczenie żarówki wygląda właśnie tak. Nie wiem, na ile mogę to pokazać. W celu większego dostępu do tej żarówki ściągam sobie obudowę z bezpieczników. To są takie dwa druty zabezpieczające. Nie wiem, jaka jest tam fachowa nazwa. Odciągamy je na bok i w tej chwili mamy dostęp do żarówki. Pamiętajmy o tym, aby nie chwytać za szklane elementy tej żarówki przy wymianie. Wkładamy, zakładamy wszystko analogicznie do tego, jak żeśmy to wyciągali. Chcę pokazać tylko, jak zamocowany jest ten uchwyt, za który potem drucik trzeba będzie zaciągnąć, żeby zabezpieczyć żarówkę. On jest tu, w tym miejscu, tu, tu, tutaj. Jest ponownie założona żarówka z zabezpieczeniami. A powiem Wam, że trzeba mieć dosyć zgrabne palce, żeby to e, wyciągnąć. No to teraz zostaje nam włożenie wtyczki, założenie plastikowego zabezpieczającego elementu. Natomiast jeśli chcemy wymienić żarówkę mijania z drugiej strony pojazdu naszego Opla, to wyciągnąć wcześniej musimy ten plastikowy element i analogicznie robimy dokładnie to samo co wcześniej.
Żarówka wymieniona sprawnie, wszystko działa.